Mhm.
Nie, ty nawet skitrany.
Zostaw mnie. Jakub. O. Dobra, jaka nie ma życia.
Szanuję jaka, szanuję.
Jaka nie ma życia.
Wyża Maro.
Wyższa.
Dobra, artefakcik?
Ok. Jaka nie ma życia.
Jaka kitrumy się Kaśka.
Wyża, wyża.
Jo wiem kany, jo nawet wiem kany.
Po co się kitra?
Czekaj, co ja bych tu mógł zrobić?
Nie ma się, nawet nie ma go co kitrać, rozpierdoliłem.
Cześć.
O, jebaj, jebaj. Dynamicik to może być.
<laughs> Nie.
Wyżej, wyżej.
Try, ty, ty.
Ładnie, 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 ładnie.
Ja się tu kitrum.
Dobra, kany następny Matigo. O, widzę, widzę, widzę. No nie mam tam iść.
Zostaw Allaha. Flaga.
No kulka, kulka.
No nie Allaha.
O, jebaj.
Jaki to jest debil. Nie ucieknie.
Kurwa.
Jeszcze spocz.
Kulok żyje.
Kulok przeżył.
No nie. Zostaw Pietra.
To jest Tomek, Mati.
Ja wiem.
Nie bój się, nie bój się, bo on wie kieruję kogo.
Zostaw go. Allaha mi wysadzili.
A, chcesz się mnie czajczyć? Osiągnij wywiad.
Obyś spod, obyś spod.
O, spadł, spadł, spadł.
Spacja, spacja.
Nie ma czasu.
Pedzio.
10 sekund. Więc jako na bezpieczną odległość odeszły.
Myślisz, że jesteś sprytny? Myślisz, że jesteś sprytny.
A co w ogóle?
No.
O!
A nie ma czasu, nie ma czasu.
No.
Nie ma czasu. Nie ma czasu.
Pozdrawiam.
Bamber dostanie.
Dobra, jeszcze swojego jedno.
Dobra, żyje.
Nie mam żyć, nie mam żyć.
Żyje. Bamber żyje. Ale ich teraz jadymy jaka. Patrz, co tam nad tobą jest. Albo nie weź kogo innego.
Nie, dobra, czekaj.
Ja ich załatwim. I o tu mam fajny przestrzał.
Aha. Ok.
Dobrze, dobrze.
Bo boję się, że... Czego spierdolić po prostu.
Jest! Dobrze.
Jest!
Maty czarno na... Miro psy? No nie przeżył.
368.
Dobra, Maty jeszcze ma po lewej. Jego się da łatwo wyruchać. Ja będę na locik, Maro. Maro, na locik, szybko.
Ja idę... Nie mam jeszcze, ale ja kombinowałem co innego.
Szkoda, szkoda. A widzę, widzę.
Ani tak się znęcać nad bezbronnym Tomkiem.
Jebnij mu ostro.
100 lat, 100 lat.
O, jak jeszcze wpadnie w tamtą dziurę. Uciekaj, uciekaj.
Przeżyję.
Haha.
Nieśmiertelny.
Ja
No w sumie.
Jak zbliżył.
pierdzielę. Zemsta.
Aleluja, nie traf tam.
Dobra. Zablokowałem się.
Pagowany sobie.
Skocz.
Nie, nie dosięgnie.
O, zbagował się.
Nie mogę nic zrobić.
Gra jest przeciwko tobie.
No liną, liną, na dół. A nie możesz.
Nie mogę bardziej.
To strzelaj tam, aleluja.
Ale nie fart, ale nie fart. Ale nie fart. O kurde.
O, wyszedł tego. To nie zdąży. Kurwa.
Co ci powiem?
Ja w Mara Iwana to jest tępy po prostu.
Nie, nie, to...
To jest dobre.
Yeah.
Nie skomentuję tego, co to jest.
Jaka wiesz co teraz leci?
Ja się zablokowałem na maczudze i co?
Ty się idzie kitrać?
No, bo się boi nalotu.
Mati, nie podwyższa się woda, idź na dół.
Chyba nie jeszcze 4 rundy, żeby nalot był. Dobra, ja się skitrum.
Ja też. Bo.
Tak, żebyś tak jak w poprzednim zrobił.
Ja łowca, mhm.
O, no.
No,
O.
Co tutaj napisał, jak przekazał tę całą historię.
Paweł Jumper.
Książka nie jest dla mnie, a dla mojego chłopaka. Mam nadzieję,
Mati, od razu spacja, jak ją puścisz, od razu.
że on słucha
Pedzio, jaki pedzio.
Po co ty mu to? Oj.
Żyjem.
<laughs>
Nie wie o tym, że tutaj jestem.
Kluska się jeszcze przypulił topkę.
Mam nadzieję, że to doceni, że otrzyma książkę jeszcze w dniu urodzin
Żyje.
Jaka kitrej się.
Także mam nadzieję, że fajny prezent.
Tak zrobił chyba.
Ponieważ jeszcze nie czytałam jego książki i myślę, że jest bardzo ciekawa. Żebym miała co czytać w kolejce po autograf. Uważam, że jak ją przeczytam, to będę miała jeszcze większy niedosyt niego.
<clears throat>
Nie można autu, żeby Mati mu tam wyjebać?
Nie.
A sama naprowadzącą Matiego pierdolni. Maro.
Ty, spróbuję tego flagę zrobić.
Zostaw mnie.
Maro.
Zostaw mnie.
Maro. Ja wiem, że ty chcesz wejść do łowcy, no ale... Jakbyś ptoszka Mati mu tam dupnął, to by nie było źle. Nie, nie, nie męcz się. Bo ci nie styknie czasu. Ptoszka Mati mu, poś.
Ale on się baguje. A dobra, Toszek.
Spróbuj, spróbuj, spróbuj.
Leć, niech cię wiatr po... Kur.
Jest.
Nie ten, co miał dostać.
Kurwa. Jebana skała.
Taką Tomasza. Jezus. Chyba że ptokiem.
Próbować?
No.
Nie próbuj.
Kluskę, kluskę.
Ten się spedalił. Error. Jednak nie error.
Rozdział pierwszy.
Komu 4 HP.
Selektywne, starannie dobrane brzmienia bębnów. Mocny bas. Sample z płyt winylowych, których znalezienie nieraz wymagało odwiedzenia miejsc, do jakich nigdy bym pewnie nie dotarł, gdyby nie moja pasja i chęć stworzenia czegoś wyjątkowego.
Maro ma najwięcej. Jakaś tam piździ.
Debil, debil, debil.
Idiota.
Muzyka. Zakochałem się w pierwszym.
Dostał. Zginął.
Nie, nie idiota.
No przez ścianę bije ptosek, kurwa, weź zajeb temu śmieciowi.
Jazz, funk, soul z lat 70.
Prosto. Nie no, musimy tego wpierw tu.
Z uporem maniaka i bezwzględną premedytacją wykorzystywałem każdą chwilę ich nieuwagi, by dorwać się do płyt.
Muminę, mum.
Pierdolono stoleka, kurwa.
Uwielbiałem patrzeć, jak igła przemierza kilometry wosku, wydobywając dźwięk, który wywoływał u mnie ciarki.
Kurwa, ptoszek nasz, kurwa, jebany, zbugowany śmieć.
Kładłem się na podłodze przy głośniku, zamykałem oczy i wyobrażałem sobie, że stoję na
Cześć.
Jebaj mu
scenie z
A, żeby się zbudował.
baseballa.
mikrofonem w ręku, śpiewając ulubione utwory z takim zaangażowaniem, jakby to były moje własne kompozycje.
Jebaj mu, jebaj mu. Porządnie.
Trenowałem miesiąc.
Narastała we mnie niepohamowana chęć tworzenia. Godzinami eksperymentowałem w swoim pokoju z magnetofonem, zapełniając kasety najróżniejszymi dźwiękami przedmiotów, które akurat miałem pod ręką.
Dobrze. Gluten. Dobra, Maty nie ma szans, no nie oszukujmy się.
Budowałem perkusję z krzeseł i garnków. Przy śniadaniu zamiast skupiać się na jedzeniu, konstruowałem instrumenty ze szklanek i z talerzy, których odgłosy wydobywano uderzeniami.
Nie, bo zaś się
Ojciec, widząc moją fascynację, postanowił zapisać mnie do szkoły muzycznej.
Debil, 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 debil.
Nie była lina?
Zresztą sam uwielbiał śpiewać i grać na gitarze.
Dobra, Mati, kończymy cię.
Jezu.
No, skończ
Pracowanego wówczas szpulowca,
Kończymy cię.
go i to jest tak perfidnie cwela głupiego, kurwa.
w którym nagrywał własne interpretacje piosenek Beatlesów.
Cwela żydownika.
Uwielbiałem zakradać się pod drzwi jego pracowni i podglądać, jak podłącza sprzęt.
On już nic nie zrobi.
Obserwując te działania, byłem pod tak wielkim wrażeniem, jakbym był świadkiem pierwszego lądowania na Księżycu.
Gówno zrobi.
Te wszystkie kable, mozolne ustawianie głowicy w magnetofonie, test mikrofonu.
Pedzio, jaki Pedzio?
To był kosmos. Bardzo chciałem się dowiedzieć, jak on to robi, ale byłem tak zafascynowany jego poczynaniami, że czułem się kompletnie nieudolny.
Backspace, backspace. Do widzenia.
No, skończ chuja.
Ojciec często
Banana czy
grywał po łódzkich klubach takich jak Tygrys czy Futurysta. Kiedy o tym opowiadał, widziałem w jego oczach radość i smutek jednocześnie.
No idź go w końcu taki cwel.
Zawsze bywa żon.
Jaka się wywalił.
No, ty nie wygrasz.
Kiedyś.
Rozwalimy tak.
Chociaż nie potrafiłem jeszcze wyrazić tego słowami, w głębi serca czułem, że mamy to samo marzenie.
No, zginąłeś pierwszy.
No, nie wygrałeś na swoim odcinku.
No, zginąłeś pierwszy.
Nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego rodzice postanowili posłać mnie do klasy skrzypiec.
Przykro mi, Mati, że przegrałeś.
Proszę wybaczyć.
Jeszcze tutaj się uda mi wejść do Maty.
Czułem się urażony, ale moim zdaniem jest to strasznie denerwujące i
Przykro mi, że wasz Mati przegrał.
Cześć Mateusz.
irytujący instrument.
Cześć.
Szczerze współczuję sąsiadom, którzy musieli wysłuchiwać tego rzękolenia przez tyle lat. Na wczesnym etapie mojego życia
Rozmawiać rozprowozy, Mati.
smyczkiem jak szkłem po dupie. Trudno było się z nią nie zgodzić.
No nie!
Niestety, niestety.
Pierdol się.
Arek.